Cześć, z tej strony Chmura mówi i powiem Wam na wstępie, że dożyliśmy czasów, w których możliwe jest znalezienie wszystkiego, czego potrzebujemy w danej chwili, żeby potwierdzić swoje założenia. O oszczędzaniu pieniędzy pojawiło się jak dotąd pewnie tysiące poradników, więc żeby świat pozostał we względnej równowadze, Bill Perkins postanowił przemówić nam do rozsądku i udowodnić, że nie ma co z tym oszczędzaniem przesadzać i warto pieniądze wydawać, a gdy przyjdzie nasza godzina zero, mieć też okrągłe zero na koncie. Tylko wtedy wykorzystamy maksymalnie potencjał pieniędzy i nie zmarnujemy życia na ich bezsensowne zarabianie. Na stronie wydawcy książki osmpower.pl czytamy o autorze, że jest hollywoodzkim producentem filmowym oraz menedżerem funduszu hedgingowego, który posiada w swoich aktywach ponad 120 milionów dolarów. Po ukończeniu studiów z inżynierii elektrycznej pracował jako makler na Wall Street. Perkins aktywnie handlował na giełdzie firmą Goldman Sachs, osiągając zysk w wysokości 1 250 000 dolarów. Obecnie jest uważany za jednego z najbardziej skutecznych traderów energii w historii, a magazyn Wall Street Journal nazwał Billa ostatnim kowbojem funduszy inwestycyjnych. Perkins uczestniczy w wielu turniejach pokerowych, jak Poker Stars Big Game, a jego łączna wygrana od 2019 roku wynosi ponad 5 400 000 dolarów. Ponadto Bill, wyłącznie za pomocą swojego telefonu, zarządza wszystkimi swoimi przedsiębiorstwami, jednocześnie podróżując po świecie z bliskimi przyjaciółmi i rodziną. To dobre informacje, bo oznaczają, że autor wie, o czym pisze, mając do wydania tyle milionów. Gdybym ja napisał taką książkę, byłbym mało wiarygodny, bo żeby umrzeć z zerem na koncie, powinienem dzięki mojej sytuacji finansowej umrzeć w wieku 35 lat, a mam 35 lat. I mam z tą książką problem, bo jednocześnie chcę się z Billem Perkinsem zgodzić i przestać się aż tak martwić tematem pieniędzy, a zarazem większą ich część, do której mam dostęp z pracy rąk własnych, przetańczyć, a z drugiej budzi ta książka obawy związane z tak rygorystycznym, jak widzi to autor, ustaleniem daty swojej śmierci, a raczej próbą wydedukowania jej i dostosowania swojego finansowego życia do tego wieku. Wydawca pisze, żeby przeczytać tę książkę, jeśli chcesz. Dowiedzieć się, ile tak właściwie musisz odkładać na przyszłość. Nauczyć się mądrze zarządzać swoimi finansami. Przekształcić zarobki w bezcenne doświadczenia. Efektywnie i kreatywnie spędzać czas wolny, cieszyć się bogatszym, pełniejszym i bardziej ekscytującym życiem i chcesz się nauczyć, jak mądrze oszczędzać i wydawać pieniądze. I niby to wszystko w tej książce jest, bo Perkins dość jasno tłumaczy, ile powinniśmy oszczędzać, jak cieszyć się z wydawania pieniędzy, przeznaczając je na doświadczenia tu i teraz, a przede wszystkim na takie doświadczenia, które pasują do naszego wieku, bo wiadomo, na niektóre rzeczy będziemy finalnie za starzy i wówczas będziemy żałować, że czegoś nie zrobiliśmy. Sugeruję też, że wspomniane doświadczenia to poniekąd sens naszego życia. I ze wszystkim się w mniejszym lub większym stopniu zgadzam, ale mój problem polega na tym, że, no tak mi się wydaje, Ta książka jest adresowana do bardzo wąskiej grupy osób, raczej starszej niż młodszej, a już na pewno albo niezależnej finansowo, albo w bardzo dobrej kondycji finansowej z potężną ilością wolnych środków na koncie. Przyjrzymy się w tym momencie sytuacji finansowej naszych rodaków. Z badania Wskaźnik gotowości inwestycyjnej Polaków wykonanego przez ASAI Index za 2022 rok wynika, że 43% ankietowanych nie ma żadnych oszczędności finansowych. Zatem te 43% Polaków z definicji nie może być adresatem książki Perkinsa, bo nie mają czego wydać przed śmiercią. Chodźmy dalej. Z raportu Krajowego Rejestru Długów o nazwie Oszczędzanie Polaków w inflacji opublikowanego w lutym 2023 roku wynika, że blisko 70% ankietowanych stwierdza, iż w obecnych warunkach gospodarczych odkładanie pieniędzy jest trudne. Większość nieoszczędzających respondentów twierdzi, że nie jest w stanie odłożyć pieniędzy przez zbyt wysokie wydatki bieżące. I jeszcze jedna informacja statystyczna. Średnia wartość oszczędności wśród osób odkładających pieniądze to 36 tysięcy złotych. Wszystkie te informacje znalazłem na stronie bankier.pl, dostęp 6 maja 2023 roku, link zostawiam w opisie. Rozumiecie, o co mi chodzi? Prawdziwymi adresatami tej książki powinny być i są osoby z bardzo wąskiej grupy społecznej, osoby najbogatsze, które faktycznie mogłyby wydawać więcej i lepiej się bawić, ale z jakichś powodów tego nie robią. Pozostali, czyli zdecydowana większość, jak ludzie mający na głowach kredyty, leasingi, średnie oszczędności wynoszące 36 tysięcy złotych, to zwyczajnie nie jest grupa docelowa poradnika Perkinsa. Takim ludziom, dokładnie takim jak ja, ta książka, gdyby ją przyjąć tak zupełnie bezrefleksyjnie, zrobi więcej szkody niż pożytku, bo żeby wydawać pieniądze, trzeba je po prostu mieć. Ciężko byłoby mi siebie przekonać do większej rozrzutności, na przykład częstszych wakacji, mając na głowie kredyt hipoteczny i świadomość, ile miesięcznie odsetek od tego kredytu płacę. Wiecie co? Chciałbym kiedyś jeszcze raz przeczytać tę książkę i w pełni z niej skorzystać, czego sobie i Wam bardzo życzę, a teraz już kończę. Dziękuję za Wasz bezcenny czas i do usłyszenia.